Cześć, nazywam się Carlos i dzisiaj opowiem o zaletach glikotrilu przed zakupem produktu. Zostańcie do końca filmu, mam dwa bardzo ważne ostrzeżenia, więc uważnie słuchajcie tego, co mam wam do powiedzenia. Pierwszy, uważaj, gdzie kupujesz glikotril, ponieważ istnieją fałszywe wersje nawet na Amazon. Kupuj tylko za pośrednictwem oficjalnej strony internetowej, której link zostawiłem w opisie, aby Ci pomóc. Po zdiagnozowaniu cukrzycy nastąpiła seria zmian z jednego leku na drugi. Szczerze mówiąc, wcale mi to nie pomogło. Stan się pogorszył, pojawiły się duszności, bóle głowy, zawroty głowy i suchość w ustach. To niewielka część tego, czego doświadczyłem. O glikotrilu dowiedziałem się przypadkiem i po wysłuchaniu tak wielu pozytywnych opinii postanowiłem spróbować i poprosiłem o wsparcie na stronie internetowej glikotril. Zalecono mi sześciomiesięczny cykl kuracji. Dzisiaj mój indeks glukozowy wynosi pięć i osiem dziesiątych, czuję się doskonale, wszystkie badania w normie, za to wszystko jeszcze raz dziękuję i polecam glikotril. Jednak zostawiam tutaj moje drugie ostrzeżenie, musisz pamiętać, że każde ciało reaguje w wyjątkowy sposób. To trochę oczywiste, ale mówię to, abyś mógł realistycznie podejść do leczenia i oczekiwań. Postępuj zgodnie z zaleceniami użytkowania. Używaj produktu prawidłowo, aby uzyskać najlepsze rezultaty. Mam nadzieję, że Ci to pomogło. Moja rada, polecam zamówić go jak najszybciej, dopóki jest jeszcze dostępny. Odwiedzający naszą stronę mają niepowtarzalną okazję otrzymać próbkę glikotrilu za darmo. Wystarczy złożyć formularz zgłoszeniowy, który znajduje się na oficjalnej stronie, do której link zostawiłem w opisie.